Że stał się wiarygodny i bardzo lubiany przez widzów. Mnie zawsze bawił, rozśmieszał, bo on jest jeszcze osobą ogromnie z takim bardzo dużym poczuciem humoru, z dużym dystansem do siebie. Więc ja lubię przebywać w jego towarzystwie.
Czy musiała Pani skakać do castingu do serialu?
Nie.
A, tak.
Tak mnie wzięli.
Ale dlaczego?
Nie, a nie wiem.
Dlatego, że reżyser Wojciech Adamczyk doskonale wiedział, jaką znakomitą jest pani aktorką, ponieważ był kolegą ze szkoły teatralnej.
Znaczy Wojtek, tak, no Wojtek jest aktorem, ale on wtedy, kiedy ja byłam w szkole teatralnej, to on był na wydziale reżyserii.
Również przecież jest aktorem. Już.
Już był na wydziale reżyserii, tak. Już był ojcem jakiegoś dziecięcia, z tego co pamiętam. I mi się wydawało wtedy z perspektywy takiej młodej dziewczyny, że jak on ma 20, tam 5 czy 6 lat, to on już jest strasznie stary.
Hadziukowa przeszła długą drogę, taką dosyć wyboistą, no bo wiadomo, że ten mąż pijak na ławeczce, a ona tutaj zmagała się z rzeczywistością, próbowała różnych rzeczy. Kosmetyczką była przecież, tylko nie było zapotrzebowania na te usługi na tej wsi. No i w końcu zajęła się tymi serami. To było wyzwanie z tymi zwierzętami, bo podobno ze zwierzętami gra się kiepsko.
Nie, no ja nie miałam jakichś takich scen, jak to młodzież mówi, hardkorowych, tak? No nic tam się nie działo, zwierzęta były panowane, były bardzo grzeczne. Nie, ja nie wspominam tego jakoś bardzo źle. Nie.
A czy to było tak, że miała pani zdecydowane wskazówki, jak grać? Czy scenarzyści zostawili Hadziukowej pole do popisu, bo skupili się w tej pierwszej serii, bo tutaj jesteśmy przy tej pierwszej serii, na tych postaciach pierwszoplanowych?
Nie umiem odpowiedzieć na to pytanie, na czym się skupili twórcy. Mogę tylko odpowiedzieć na pytanie, na czym ja się skupiłam. Tak się zdarzyło, że w tym czasie byłam obsadzona w też bardzo takim znanym serialu, lubianym przez widzów, który się nazywał Plebania. A ja tam grałam taką ciepłą Polkę, która się zawróciła spod Sybiru i przyjechała, wróciła do swojego kraju. I bardzo chciałam, otrzymując propozycję z serialu Rancho, bardzo chciałam, żeby to była kompletnie inna osoba niż ta moja postać, którą grałam w serialu Plebania. I poprosiłam o perukę ciemną i nadałam jej takiego bigla pewnego, czyli takiego pewnego temperamentu. Wojtek się na to zgodził, bo to jest cudowny, cudowny reżyser i bardzo wspaniały człowiek. Także no, ja ją jakoś tak polubiłam z tym jej temperamentem i z tymi jej problemami i kłopotami, z którymi sobie chyba jakoś tam poradziła po drodze.
Właściwie większość serialowych postaci u nas w Ranczu gra w perukach.
Pamiętam, jak Wiola Arlak opowiadała, że w tej pierwszej serii ona miała swoje prawdziwe włosy i to był dramat, no bo tony tego lakieru, później dostała perukę, a wy, drogie panie, miałyście to szczęście, że od samego początku nie musiałyście tapiować się na przykład.
Znaczy, korzystanie z peruki, no czasem się korzysta, czasem się z niej nie korzysta. Ale w momencie, kiedy jest potrzebna inna wyrazistość postaci, czyli zmienia się kolor włosów, a serial jest kręcony przez parę miesięcy, a my jednocześnie mamy też inne zobowiązania, na przykład względem teatru, prawda, czy jakichś innych projektów, więc nie możemy ciągle się przefarbowywać i peruki są takim bardzo dobrym rozwiązaniem. One nie są zawsze wygodne wtedy, kiedy jest upał ogromny, ale no cóż, my jesteśmy zdyscyplinowane zwierzęta i przetrwamy wszystko, żeby jakoś ten projekt toczył się dalej i żebyśmy sobie nawzajemnie nie stwarzali żadnych trudności.
Wróćmy jeszcze na chwilę do reżysera. Wielu aktorów powtarzało, że reżyser, aktor na planie to jest super sprawa. Czy zgadza się pani z tym?
No to powinna być właśnie super sprawa, tak? Czyli ten aktor i reżyser, czyli reżyser, który ufa aktorowi, ma tak wybraną obsadę, z której jest zadowolony, no to to już jest sukces, to jest wielki komfort. A w przypadku serialu Ranczo, który no jest 10 lat, tak? Jakoś tak to strasznie długo to zleciało, nie wiem kiedy. To mieliśmy szczęście, że to był po prostu ten sam reżyser, tak? Że nie mieliśmy niespodzianek w postaci jakichś obcych osób wprowadzanych przez produkcję do serialu. Na szczęście, no chwała producentom za to, że ten nasz Wojtek został do końca.
No bo nie wiem, czy Państwo macie świadomość, ale Ranczo to jest tak naprawdę autorski serial Wojciecha Adamczyka. Od pierwszego do ostatniego odcinka, co się w ogóle przy tak wielu odcinkach nie zdarza, bo jednak 10 serii, ten sam reżyser i prawie taka sama ekipa.
To prawda, ekipa ciągle ta sama, ten sam operator, wszystko to samo, więc to się tak wracało jak do domu. I to się tęskniło za tym projektem, to nie ukrywam, że to była wielka radość.